Mamy taki widok w hotelu. Kościół Świętego Pawła. Jesteśmy w Ostrawie, Witkowice. Taka część Ostrawy. A ten kościół z 1889. Wybieramy się na spacer. W sumie to jak wjeżdżaliśmy do Ostrawy, zimno jest, nie? Bo jest na minusie, zamykam okno. Jak wjeżdżaliśmy do Ostrawy, to pierwsze co zobaczyłam, kopalnię nieczynną. Zaczęłam interesować się tą kopalnią, że w centrum miasta tak stoi, ale i mieli na coś przerobić czy coś, ale nic się nie dzieje, więc stoi taki szyb duży. Tak na weekend można się wybrać, tramwajem się starym przejechać, właśnie jechaliśmy. No i na pewno odwiedzić czeską restaurację wymagającą. Te restauracje to są bardzo wymagające, <laughs> finansowo szczególnie. Jak mówiłam o tych napiwkach, nie? Że napiwki chcą, a na przykład we Włoszech to już jest wliczone i oni nie mają problemu z ludźmi, <laughs> a w Czechach to muszą się pytać, czy można dostać napiwek. W komentarzach widziałam, że podobno ten kościół Mediolan przypomina, a trochę tak z przodu. Mamy tak wysoko bardzo, bez windy. Stare takie budynki, które nie mają windy. Budownictwo. Idziemy na śniadanie. Recepcjonistka się pytała, czy chcemy na górze. Ja mówię, no pewnie, że ja chcę na górze, nie? Żeby mieć piękny widok na kościół z góry. A jak się dowiedziałam, że nie ma windy, to już wolałabym na parterze. Kiedyś też modne były luksfery, takie ściany całe. To zimne jest? Zimne. Śniadanko to będzie tu. Śniadanie jest od godziny, zaraz zobaczę, 6:30. Dobra. O. A jest tutaj jeszcze gdzie usiąść. A jest duża. Jeszcze mamy, a taką jeszcze inną kawę i herbatę. A to może jest mleko ciepłe, czy nie? Mamy jakieś takie płatki. Jajek już nie ma. Paróweczki. Gofry. O, gofry twoje ulubione. Mamy takie sałatki jakieś. O, sałatki to ja lubię, wiesz? Spróbuję. Wędlinki, sery, o, warzywka. Tu mamy jogurty, pieczywo, chleb.
Taka restauracja jest. I można sobie tu jeszcze usiąść. Śniadanko fajne jest. Wzięliśmy sobie picie, jogurt, gofra i kawa. A i bym powiedziała jeszcze rolada ustrzycka taka. Tak w Zakopanem. A blisko jesteśmy. <laughs> Ja zaraz spróbuję, co w Czechach proponują. Taka ala sałatka jarzynowa, jeszcze szynka do tego jest. Do tego ryba. Tuńczyk. Bardzo dobry. A, szynkę sobie jeszcze na spróbowanie wziąłem. Mamy jogurt firmy Zott, ale po czesku. A spróbuję gofra. Dobre. Już od razu widzę ekspres, to już wiem, czy mi będzie ta kawa smakowała. Bo ja mam wymagania co do kawy. Wzięłam sobie jeszcze na spróbowanie mozzarella, paprykę, jakieś takie wędliny czeskie i jakąś sałatkę jeszcze taką. Często właśnie te czeskie to mają kminek, ale ta akurat nie ma.
Za dużo zjadłeś?
Nie, jeszcze nic prawie nie zjadłam. Mozzarella. Sałatkę. Jedna z lepszych. Obsługa sprawdza, czy wszystko jest. Patrzy, że nie ma nic i nic nie dokłada. Pokażę jeszcze co. Kopalnia Witkowice Dolne, czyli tu, ten szyb widać. Idziemy tam zaraz właśnie. Ja zapomniałam właśnie o tym, że tu jesteśmy w Witkowicach i tam mamy atrakcję. Ale zamknę, bo zimno jest.
Śnieg pada.
Śnieg pada właśnie. <laughs> Bilet na wjazd kosztuje 300 koron. 300 koron to jest jakieś 51 zł. Z tym, że połowa jest przeznaczona na kawiarnię, czyli płacisz 300, 150 jest wjazd, a później 150 jest do wydania w kawiarni. 25 zł, czyli do wydania w kawiarni. Jeżeli się przekracza, to trzeba dopłacić. Tak, na takiej zasadzie. A jeżeli nie przekroczysz, no to się możesz kawy napić. Ja nie wiem, co tam właśnie w tej kawiarni jest. Może wjedziemy, co? Tak, zobaczymy właśnie. Także zapraszam na miasto. Naprzeciwko tego kościoła Świętego Piotra mamy ratusz, taki zabytkowy w Ostrawie. Nie trzeba jechać gdzieś daleko, żeby za granicę pojechać.
No.
Wystarczy troszeczkę, no, pociągiem podjechać sobie do Czech.
Mhm.
I jak fajnie może być. Okolica w Czechach. Niedaleko polskiej granicy. Tam jest ze 20, ile kilometrów może być?
30 niby.
30? Jakoś tak.
To bardzo fajnie. Można sobie zorientować się, jak jest za granicą. Byliśmy w sklepie czeskim, tak jak wchodzę do tych różnych sklepów. Później jak polecę gdzie indziej, to też nagram inne sklepy, też jest fajnie. 40 kilometrów jest do polskiej granicy. Z Ostrawy do najbliższego miasteczka, czy tylko do granicy?
Tak, do najbliższego miasta.
No, 40 kilometrów to nie jest tak dużo. I naprawdę za nieduże pieniądze można tu przyjechać.
Tak.
Można powiedzieć, że za śmieszne pieniądze można tu przyjechać, bo bilety są naprawdę tanie. Co?
Lubię się, jak tak stukają. To.
Tak, ja lubię, jak pociąg tak stuka o tory. Wtedy się najlepiej śpi. Nocne na przykład. Ma się takie, można powiedzieć, choroby zawodowe. <laughs> Choroby zawodowe związane też z pociągami. Na rozjazdach lubię jeździć.
Jak, no tutaj jest.
W ogóle, co mnie zaskoczyło w Ostrawie, mogę powiedzieć, no bo wszystko mnie zaskakuje. Zawsze się coś znajdzie, co może zaskoczyć. Na przykład mnie zaskoczyły tramwaje, takie stare. Ale one są w środku zmodernizowane trochę, bo takie rzeczywiście stare to zobaczymy na przykład we Lwowie.
Tak.
Znaczy tak przynajmniej pamiętam, że tam były i może się nic jeszcze nie zmieniło od tamtej pory. Kilka lat temu byłam. No, tu mamy takie trochę nowoczesne tramwaje i mamy kominy. I zaskoczyło mnie w końcu, że są takie stare tramwaje, ale jak wychodząc z dworca, to tak od razu zobaczyłam jednak te Czechy, bo już tyle razy byłam w Czechach, że to tak się widzi. Pierwsze co jest bardzo czysto. To się rzuca w oczy. Podobno nie ma żadnych papierków na ulicach, ale jest trochę tam, ale jest ogólnie czysto. I też często jak bywałam na weekend w Czechach, to jest pusto. Nie ma nikogo, Czesi śpią.
Tak. Tak, wolne.
Sobota, niedziela, Czesi odpoczywają. Przynajmniej ja to zauważyłam, ale jak w rzeczywistości to nie wiem. Mimo tego mało jest na ulicach ludzi. Elektrownia Witkowice. Całe elektrownie.
Mhm. Takie stare.
Tak jak mówiłam, znajdujemy się na ulicy Ruskiej.
Śmieszny odpad.
No. Śmieszny odpad, no śmieszny odpad.
Kopalnia stara, która kiedyś funkcjonowała, a teraz to już nic nie funkcjonuje, można powiedzieć. Wszystko się starzeje, muzea robią ze wszystkiego. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda kopalnia opuszczona, muzealna, to tak wygląda. Ale kiedyś ona funkcjonowała, no a teraz idziemy zobaczyć po prostu. Może tak pokażę, żeby było widać, o co chodzi. Gdzieś właśnie tam na górze jest kawiarnia.
Tam szklane.
Aha, no właśnie. Tam jest kawiarnia. Tu można popatrzeć. Ja myślałam, że my tam wchodzimy zwiedzać, ale niestety się nie da zwiedzać. To musi być ciekawe, żeby tam na samej górze napić się kawy. Nie, też trochę kosztowny wjazd jest. 50 parę złotych kosztuje. No idziemy zobaczyć. Takie rzeczy. Tak tu jest. Kask. Trzeba wziąć.
Już.
Nie wchodzimy, winda nie jeździ, 20 pięter, trzeba by było wejść na nogach.
Chociaż
Mi się nie chce.
nie.
Nie ma sensu. Szkoda. Bo. Ta. Nie, no ja nie będę wchodzić. 20 pięter do góry. Zobacz, weź tam wejdź na nogach. Powinno być zamknięte.
Fajnie by było, ale...
No bardzo, ale ja nie wejdę. Kto będzie 20 pięter? Nie, ja nie chcę się. Szkoda, no.
Chociaż, że tu jesteśmy.
Winda nie jeździ, bo jest bardzo zimno. No na wieżę się nie da wejść po schodach. Ja przynajmniej nie. Powinni w ogóle nie wpuszczać, no bo to ludzie się bardzo zmęczą na 20 piętro 380 schodów. No, jeszcze tak mówię, na piąte to szóste, no ósme to bym weszła, ale na 20.
No widać tam, jak to, że tam.
Może i ty, to już nie wiem.
No. Coś powiem, może czekamy na tramwaj. Tramwaj się zatrzymał gdzieś tam, my byliśmy tam, w ogóle takie jakieś trochę niezorganizowane. No ale dobra, to nie będę się czepiać tramwaju, ale takie wiesz, tam jest wyjście podziemne, no to powinien się tramwaj raczej tam zatrzymywać, a nie gdzieś tam, gdzieś na trawie. Takie trochę niezorganizowanie jest w tych Czechach. Ja wiem, że jak się jeździ po świecie, to się widzi różnice w krajach i jak może Polacy tak, jak nie jeżdżą, to tak nie widzą, nie?
Mhm.
I tak samo ci, co tutaj mieszkają, nie podróżują, to też nie wiedzą. Bo w Polsce to może być podobnie też, chociaż tutaj takie dziwne nastawienie jest na Polaków też.
Mhm. Tak, tak.
Tak. Staram się być miła, ale czasem sprawiają takie wrażenie jakichś tak naburmuszonych, o.
Mhm.
Albo nie wiem, albo takich. To jest elektrownia, a tu jest właśnie słynny szyb, na który mieliśmy wjechać, ale podziękowaliśmy, bo nie ma windy, więc jakby tutaj, nie wiem, no to jest otwarte, ale no nie ma windy, nie ma jak wjechać. Nie da się skorzystać, więc natrafiliśmy źle.
Mhm.
Szkoda, ale idziemy sobie do kawiarni, najwyżej nie tam na górze, a sobie gdzieś tam do zwykłej kawiarni pójdziemy, jakiejś może nawet fajnej, tutaj gdzieś w mieście. Mam nadzieję, że już nie będą nas zmuszać do napiwków, bo tu zmuszają.
Mhm.
Minus 13 odczuwalna temperatura, zimno jest.
W Warszawie odczuwalna minus 20.
Minus 20 właśnie w Warszawie to jest jeszcze gorzej.
To obecnie aktualnie minus 14 jest. Ma być w nocy minus 19. Czyli lada będzie prawie minus 30.
A ogólnie jest bardzo zimno. I no, ja zmarzłam na buzi i w ogóle ręce też zimno. Wsiadamy do tramwaju i przykłada się kartę swoją bankową, żeby kupić bilet.
Mhm.
Trzeba tam wybrać sobie i kupuje się bilet. Bilet kosztuje 5,50 chyba jakoś tak wychodzi.
No, 32 korony.
Tak, 32 korony. To jest drogo. Warszawa jest tańsza w sumie, można powiedzieć. Bo 75-minutowy bilet kosztuje 4,40, a tutaj 5,50 60-minutowy.
A jednak.
Więc nie jest tanio. Ostrawa jest droga. Czechy są w ogóle droższe dla Polaków. A my jedziemy takim właśnie stary, no stary taki.
Mhm.
Jedziemy sobie tramwajem. A tu byliśmy wczoraj w Forum Karolina. Jedziemy na rynek teraz sobie do kawiarenki jakiejś fajnej. A to nie będzie widać tego, to, o, jest troszeczkę widać. Najfajniejsze to są tramwaje po prostu w Ostrawie. Takie stare, fajne. Idziemy na kury rynek. O, tu mamy kulę taką. Tu mamy ryneczek. Tu mamy jakiś właśnie 50% rabatu. Tu mamy ryneczek. Kawiarenka jakaś jest tu? Gdzieś jest. Idziemy. Coś poszukamy sobie fajnego. Nie ma turystów, nie ma mieszkańców. Spokojnie, cicho. Idziemy sobie. Tak, tu są obuw. A tu mamy Miluju kafe. Wchodzimy do środka. Zobaczymy, czy fajnie jest, czy Miluju jest. Miluju jest. Taka mała kawiarenka. Dostaliśmy taki fajny kącik. Cieplutki. Mam taką kawiarenkę Miluju i sobie zaraz zamówimy, co zamawiamy? Latte albo cappuccino. Chyba cappuccino wezmę. Zobaczymy. Ja mam chęć na kawkę. Pokaż. A, tu...
Coś tam.
Aha, jest. Awokado toast. O. 40 zł kosztuje. Jogurt. Tą kawkę pyszną. Chociaż można się ogrzać i napić dobrej kawy. Smacznego. Jeszcze sobie wzięłam pernik. <laughs> Podoba mi się ta nazwa.
Kopernik.
Pernik i tiramisu. Był sernik. Sernik z RegioJet był. A później pokażę, jak będziemy wychodzić. Czy to jest dobre? Taki widać, że... Piernik. Pierniki to ja lubię. Taki domowy. Tiramisu. Duże ciasto.
Mhm.
Tiramisu.
Tak. Tiramisu powinno być słodsze niż pernik, nie? Czy nie?
Mhm.
A jest taki mało słodki. Ten sernik z RegioJeta. Jedna z fajniejszych kawiarenek w Czechach, w jakich byłam. Taka milują, bardzo milutka. Pyszne było. Idziemy teraz jeszcze pozwiedzać coś. Zobaczymy co. Już nie wiem, w którą stronę, bo już dużo widzieliśmy i tak jeszcze pociągi chcemy zobaczyć i ratusz jeszcze. Także idziemy. Mogłabym polecić tą kawiarnię. Jakie ceny się kształtują w kawiarni? W kawiarni tak mniej więcej ciastka są po 10 zł, po 12.
Mhm.
Do tego
Po 109 koron mniej więcej.
właśnie te fajne właśnie, a ten pernik <laughs> był bardzo dobry.
Są też 89 koron.
I kawka jakieś tam 12 zł. 13, coś takiego.
Mhm. 69 koron.
Także 50 tak złotych trzeba za dwie osoby zapłacić lub więcej, tak minimum 50, 60, coś takiego.
60 drogie.
Czechy są droższe. Dlaczego ja lubię jeździć po terenach takich na przykład na Ukrainę? Bo jest taniej. Na przykład jak pojedziemy, tam będzie można więcej sobie kupić, wydać niż na przykład w Czechach. To jest taka właśnie różnica, że też lubimy, na przykład Mołdawia była tańsza. Te tereny Azerbejdżan, Gruzja też jest tańsza niż Europa. Dlatego też wybieramy fajne takie miejsca, żeby było też na naszą kieszeń, tak? Nie aż jakoś tam bardzo drogo. No ale są miejsca też i droższe, które też zwiedzamy. Tak jak tutaj na przykład. Tu jest tak ładnie. Tu byliśmy już też wczoraj. Sernik w kawiarni kosztował 69 koron. To jest ile? Z jakieś 12 zł.
Tak.
A kosztuje w pociągu 4 zł. Czy po 2 też było?
No.
Po 2 zł albo 4.
Tak droższy bilet się.
Osoby, które pisały mi komentarze za 2 zł, to co ty jesz? Pamiętasz to? Były takie komentarze, że to jest najgorsze jakieś jedzenie, że tak tanio. I teraz ja byłam w bardzo dobrej kawiarni, można powiedzieć. Było to samo ciasto, tylko 4 razy, 3-4 razy droższe od tego samego dostawcy. I teraz wiem, a mi to smakowało. A ja się na ciastach też znam. Na kawach, na ciastach i tak dalej. Wiem, co jest dobre. Mi to smakowało za 2 złote w RegioJecie. A tutaj można było za to zapłacić 12 zł. Dokładnie to samo ciasto.
Ten sam sernik. I tak jak mówiłam, że tak jak kiedyś też na filmie, jak w Poznaniu byliśmy, że zjesz pączka czy tam rogala świętomartińskiego za 20 zł, a zjesz za 4 zł. I dokładnie on jest od tego samego dostawcy. Bo Biedronka miała od dobrych dostawców te rogale, które kosztowały 4 zł, a te same były sprzedawane na dworcu centralnym po 20 albo po 18.
Tak. No.
Ale wiem, że niektórzy by powiedzieli, ja wolę tego za 20, co ty się na smakach nie znasz, a on to ten sam dokładnie. Także to jest to samo. Także nie ma się co też sugerować ceną, ale kawiarnia świetna. Taka od dobrych dostawców. Czyli RegioJet wie, gdzie się zaopatrywać. <laughs> No dobre.